Dzień dobry. Zakład stolarski nic nie umie. W czym mogę pomóc? Co pan chciał? Sofę? No i tak, słucham pana. No wykonujemy te usługi, tak. No tak jak pan widział na naszej reklamie. Oczywiście, ale sofa ogrodowa. Nie mebel domowy. Aha, no to dobrze. I co by pan chciał z tym zrobić? Naprawić? O, proszę pana, z naprawami dzisiaj problem. I co pan chce, żeby... Co? No ale, a ma pan jakąś wiertarkę? Śrubokręt? Nie ma pan? No to jak pan chce to naprawić? A że do nas przywieźć, tak? No nie, proszę pana, no my dzisiaj wykonujemy wszystkie usługi online. No. No my będziemy panu mówić, co pan ma robić, a pan to będzie robił, no. No jak pan nie umie? No proszę pana, no to przecież prosta sprawa, no. No ma pan tą wiertarkę? Pan poszuka, a może pan znajdzie coś tam. Może być wiertarka albo coś tam, jakieś dłuto. No widzi pan, no znalazło się. No weź pan tę wiertarkę do prądu podłącz. No, jakąś nasadkę pan taką z papierem ściernym to ma? Że co? Proszę pana, no wszystko się da. Pan poszuka w garażu, pewnie żona schowała. Żona się schowała? No widzi pan, no jak to jest. Papier schowała i się sama też schowała. Takie czasy dzisiaj ciężkie, no. Ale niech się pan nie przejmuje. Weź pan tę sofę, czy to pan chcesz tam zrobić. Tylko żebyś pan nie popsuł. Słuchaj pan uważnie, co ja będę do pana mówił. Że niby co? Że to ciężko robota? No panie, no to dzisiaj wszystko lekko nie przychodzi. Chcesz pan mieć odnowioną tę sofę? No to panie, to weź się pan do roboty. No. Papier, tak, ścierny dobrze, żeby był. Nie toaletowy, panie, jaki toaletowy? Toaletowe to wszystkie już wykopili, zużyli. Ścierny weź pan, no. Jaka gramatura, a skąd ja mogę wiedzieć? No a chcesz pan głębiej, czy mniej ścierać tę farbę, czy co tam pan sobie wymyśliłeś? A co pan w ogóle wymyślił?
Panie, ja zakład stolarski prowadzę. No, że co? Co, że wiertarka nie chodzi, a włączył pan do prądu? To ten guzik pan tam naciśnie taki żółty, czy tam jaki pan ma, zielony, czy niebieski. No i co, zadziałała? No widzi pan, no wszystko dobrze jest, tylko trzeba wiedzieć, gdzie nacisnąć. No. Tak, no. Jest papier, no znalazł się papier, widzi pan, no. To nałóż pan ten papier na te kółko takie, wie pan, tam takie kółko ma pan, takie co się przykleja do tego? No nie, no widzi pan, no pan masz wszystkie narzędzia stolarskie, widzę. A pan narzekasz, no, że nic pan nie potrafisz. Panie, z nami się pan wszystkiego nauczy. No i weź pan to tego i szlifuj pan to, no. No jak jest ciemne, to żeby jasne było. To znaczy, że się drewno pokaże. Tak, lakier zejdzie, drewno się pokaże. Jak pan wszystko zeszlifujesz, to zadzwoń pan do mnie, to powiem co dalej. No, to na razie.